Starszego bądź młodszego mężczyznę, żeby mogła sobie wybrać. Wiadomo, kobiety zawsze na aplikacjach randkowych są faworyzowane i podobnie jest na moim streamie, kobiety są faworyzowane. No. Nie masz, jesteś za stary, masz 21 lat. Dobra. No. Dobra, rzucamy pierwszą dziewczynę, bo chyba tylko jedna jest na razie, ale nie wiem. <laughs> Nie wiem, czy jest jedna. Zobaczmy, czekajcie, to jest przenieść do... Administracja? Kurwa, nie tu ją rzuciłem. Do innych ludzi ją rzuciłem. Mój błąd, mój błąd. Jeszcze raz. Przenieść do... Moderacja może. A mnie moderacji też nie ma. Ale zaraz będę. Ja się stresuję, bo to kurwa, no, kobietę będę słuchał. No nic, halo? O, niestety jest zmutowana. Musisz kliknąć mikrofon. Mhm. Mhm. No tak, no spodziewałem się, że będą takie problemy techniczne ze strony kobiet. Nie ukrywam, że w ogóle nie jestem jakoś tym zaskoczony. Kto by się spodziewał, że dziewczyny nie dają sobie rady z obsługą Discorda. No i tak, no i dziewczyna niestety się speszyła i wyszła. No nic, no widzowie, widzicie, co kurwa zrobiliście? Ja pierdolę, no niesamowite, naprawdę. Tylko jest jeden zasadniczy problem. Dobra, ziomek, który ma nick Monika, lat 20, ma awatar tak szczerze jak jakiś kurwa zapyziały zboczeniec. Wygląda mi to na fake kobietę, ale damy jej szansę. Albo jemu. <laughs> Pedofil jakiś. Halo, czy jesteś kobietą?
No.
No tak, no mogę się spodziewać. No ale dla takich też się znajdzie szansa, ale nie teraz, w innej kolejności, więc niestety tutaj leci ban.
Miłego, miłego, miłego.
Chłopak dostał bana, oczywiście spokojnie, to jest stream w 100% tolerancyjny. Jeżeli tutaj jakieś osoby transseksualne na przykład będą chciały poznać swoje drugie połówki, bądź ewentualnie znajdą się chętni reprezentacji grupy, ugrupowania gejów, to absolutnie nie ma żadnego problemu.
Aria przesyła 2 zł i 14 groszy. Zobacz kanał Adasiek.
Dla was randki też zorganizujemy, ale w późniejszej kolejności, także musicie zachować cierpliwość. No. Dobra, no trochę się kurwa wstydzę, że usłyszę znowu to samo, ale sprawdźmy to, sprawdźmy to.
No tak, no Wika niestety ma nawet dźwięk wyłączony.
Siema.
No ja pierdolę, no nie wierzę. No nic, no niestety. No niestety. Mamy kolejnego bana. Ach! Ale widzowie, serio, po co być takimi bezbekami? Po co być takimi bezbekami? To, że jesteś pizdą, nie znaczy, że musisz w tym w jakiś sposób emanować w internecie. Także tak, także tak. No Wiktoria niestety jest Wiktorem. Za co ban? Za bycie bezbekiem pierdolonym, tak szczerze. No jeżeli cię to bawi, to masz zbyt niskie poczucie humoru. Dobra, dobra, mamy jeszcze Ole. Która może będzie Olkiem, kurwa, oby nie, oby nie. Ja się nie odzywam, ja czekam, aż ktoś się odezwie, już mam kliknięty ban potencjalny.
Nie, siemka, siemano, nie wiem, czy mnie słychać.
Niestety tak.
<laughs> Bardzo mi miło, siemka.
No cześć.
Co tam?
Ja siedzę, a tam co?
Też w sumie siedzę szczerze, to miałam cię tak w tle i byłam ciekawa. Wiedziałam, że mnie wybierzesz, bo jestem dziewczyną. Ale nie mam w sumie za dużo do powiedzenia. Dosyć to było randomowe.
Ale nie, to akurat jeżeli chodzi o kobiety, to jest to naturalna przypadłość, także nie martw się, nie jest to twoja kontuzja. Taka już wasza, no, taki wasz urok.
Natura. Dokładnie.
No to...
Także cieszę się, że spełniam twoje oczekiwania, chociaż tutaj na tym poziomie.
Ale nie, to nie musisz moich oczekiwań spełnić, tylko oczekiwań potencjalnego widza.
O nie, to tu musi być coś bardziej juicy.
Bo ja nie wiem, czy ty zrozumiałaś, na czym polega ten program.
Nie, właśnie <laughs> bo w ogóle nie słyszałam początku, ale że mam Discorda, to sobie weszłam, więc sorry, może psuję tutaj konwencję, ale przynajmniej gadasz z typiarką.
Ale to nie mam gada, słuchaj stary. Sytuacja wygląda w sposób następujący. Jesteś singielką, tak?
Tak.
No to poznasz sobie w tym momencie widza do potencjalnej pogawędki. Nie śmiej się, moi widzowie, znaczy powiem ci szczerze, naprawdę ja współczuję większości kobiet, które tu się znajdą, bo ja wiem, jaki poziom reprezentują moi widzowie. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o humor, no jest to banda bezbeków, ale no może mnie pozytywnie zaskoczą dzisiaj.
Masakra, teraz trochę żałuję, że nie słyszałam tego intro.
A dlaczego?
No ale... Nie, podejrzewam, że się nie wpiszę totalnie wiekiem. Okej.
Ale nie, jak jesteś staruchą, to jest też jakiś ziomek, co ma 24, widzę.
<laughs> Let's still, myślę, że tutaj to nie jest ten, to nie są te widełki.
A jakie to widełki muszą być?
To jest około 30.
A to nie, no to 24 to prawie jak 30.
O, jest jeszcze jakiś Tadeusz lat 43, ale to musi być fake niestety.
Dobra. O, Tadeusz brzmi dumnie, Tadeusz brzmi jak wiekowy.
Słuchaj, generalnie to masz na dole w poczekalni różne niki i możesz sobie jakiś wybrać, który rzucimy na kanał. Nie pij!
Zaryzykuję Legion.
Okej. Ja oczywiście nie jestem tutaj, tylko na pewno, że ja nie jestem osobą, która uczestniczy w dyskusji. Ja po prostu was rzucam i wy sobie rozmawiacie.
Dobra, najwyżej się wyłączę albo zmutuję, bo nie wiem, czy ogarnę.
Okej, ale jak będzie się brzydko zachowywał, to ja go zbanuję, także spokojnie. Ty, Dora, to już myślałem, że taka ścipka i uciekł, ale jednak o dziwo jest. Ale masz jakieś... Kurde. A jakie masz minimum wiekowe?
Kurde, nie wiem, jakie mogłoby być minimum. To idzie w parze z tym, z inteligencją bardziej.
Nie, bardziej z mądrością bym powiedział.
Nie, ja, w sensie u mnie preferuję kogoś inteligentnego niż mądrego, <laughs> jak już mam wybierać z tych dwóch.
No okej, ale to bardziej zmierzam do tego, że czy wiek jest istotny, bo zaznaczyłaś, że koło 30.
No, kurde, żeby nie był po prostu za młody.
To ile to jest za młody?
No ile to może być? Między 20, a nie wiem. Znaczy dobra, tam jakieś wiadomo od tam naście do, nie wiem, 24, 5, 5 to będzie chyba już. Nie wiem, ciężko mi tak po wieku określić.
Okej.
To nie jest w ogóle chyba istotne. Oceńmy wobec tego po niku. To jest kryterium.
Dobra, to wrzucimy tego pana Legiona.
Dawaj Legiona. Siema.
O kurde, ale trafiłem jackpota. Siemanko, hejka.
<laughs>
Siema Legion. Czy jesteś poniżej 25 czy powyżej?
No niestety 23 mam. Żałuję teraz w tej chwili, że się tak późno urodziłem. Cholipka. No ale to,
Okej. Może IQ jakaś wyższa liczba.
no nieskromnie mówiąc, 60 będzie, także wiesz. <clears throat> Ale tak jak tu usłyszałem, bo sobie odpalałem na chwilę streama, to że ja jestem bardziej mądry niż inteligentny, także zupełnie nie trafiam w twoje gusta.
O. Nie, to nie były gusta, to był <laughs> jakiś randomowy słowotok.
No to mamy wiele wspólnego już pod tym kątem, bo też sobie wbiłem dla jajec. Usłyszałem nick Legion, uff, spociłem się momentalnie.
Dobra, i co my teraz mamy robić? Tak sobie tutaj, słuchajcie, gadać?
A więc może opowiesz mi coś o sobie?
Ja pierdolę, jakie to jest niezręczne.
Ej, ja do tego nie podchodziłam poważnie, ja się mega wkopałam w ogóle. Usłyszałam tylko końcówkę i weszłam w linka na Discord. Ja trochę czuję, w sensie Legion, jesteś super ziomeczkiem, ale ja trochę nie chcę już tu chyba być.
Jakie to jest niezręczne! Ej, ja też tak zawsze na randkach słyszę. Nie przejmuj się, Legion, to normalne.
To nic do Legiona.
Najgorzej. Chciałem powiedzieć, że najlepsze walentynki, bo mnie jakaś dziewczyna wybrała, ale chyba się rozmyśliłem.
Ostry Janusz przesyła 2 zł i 91 groszy.
Ten komentarz, że jestem najlepszym, że jestem dobrym ziomkiem, to już mnie kurwa załamał.
60 IQ ma każda osoba, co wie, że chodzi się nogami, a jerekami XD.
No nic, no to jak tutaj... Stary, powiem ci, że pobiłeś mój rekord dostawania kosza, więc też szacunek.
Ile wytrzymałem, mistrzu?
Tutaj nic personalnego, po prostu <laughs> trochę się wkopałam tutaj w całe to zamieszanie, ale no nic. Myślę, że to by było <laughs> chyba na tyle z mojej strony, moi mili. Bardzo było cię miło poznać, Legion.
A, mnie nie, tak? Mhm.
Rafciu, no ty nie brałeś chyba udziału w tej zabawie, jesteś hostem, ale bardzo było mi miło, że mnie wybrałeś.
Ja się nie wpierdalę.
Miałam catchy profilowe, widać, że jestem dziewczyną. Myślę, że to było jedyne kryterium, ale również jest mi miło, <laughs> że byłam wybrana na walentynki.
Dobra, spoko. Trzymaj się i powodzenia na żywo. Może będzie lepiej. Może ci się jakiś Legion nie przytrafi.
Narazka, trzymajcie się, bye. Weź mnie tam wyłącz, bo ja nie ogarnę tego.
To już cię nie ma jak coś.
To może dobrze, że poszło.
<laughs> Żartowałem. <laughs> Czemu dobrze poszła? Stary, to była...
Jakieś ślady?
Ale ja się nie dziwię, to jest mega niekomfortowe, stary. To jest cringe'owe jak skurwysyn, dlatego uważam, że jest zabawne.
Powiem ci też, że mimo po paru drinkach i tak mnie łapał cringe, także kurwa, uff.
Ja nawet tutaj w roli hosta siedzę spocony z cringe'u, więc no.
Ale mnie boli mnie dupa, już mi tutaj cały czat serduszka wysłał, że trzymaj się Legion, jesteśmy z tobą.
No bo oni mają podobne problemy, wiesz? Dobra, niestety jak chcesz dalej brać udział, musisz na poczekalnię się udać.
Dobra, siemanko.
Ja teraz paru wrzucę udających kobietę. Siema. O Boże, o Boże, teraz będą kurwa znowu mi piszczeć do mikrofonu.
Jebać czarnuchów.
Mhm.
Paweł Krupa przesyła 2 zł i 14 groszy.
<laughs> Ja pierdolę.
Legion dostał kosza od Goracy i mamuśki. Ciekawe, czy ma jędrne cycuszki.
<laughs> Nie mów tak, Paweł, kurwa! Nie mów tak! <laughs> O matko święta, święty chuju z Nazaretu. Dobra, Ninka to już wygląda jak taki potężny kurwa fejur. Jeszcze jest od 6 lutego członkiem. To fejur w chuj na pewno. Ale chuj, ale wrzucimy. Ja dzisiaj chyba pół Discorda będę musiał pobanować. No nic. No, śmiało, możesz mnie wkurwić.
Słychać mnie?
No niestety tak.
Cześć.
Ach, no nic, no nic, no nic. No kto by się kurwa spodziewał, nie? Ale tak szczerze, mnie to dziwi osobiście, że znajdują się ludzie, którym chce się robić fake nickname, wchodzić, powiedzieć dwa słowa typu siema, jestem dziewczyną, tylko po to, żeby bana dostać. No kurwa, no mi by się ni chuja nie chciało, naprawdę. Możesz się odezwać. Przywitać się możesz. Mhm. Mhm. Rafał nie toleruje, czasami mają trochę męski głos dziewczyny. Wiesz co, to przez Mirka Oknińskiego. Niestety. Kurwa, Agata, odezwij się na Boga. No nic. Ostatnio jakoś łatwiej szło, widzowie. Dobra, Kinia jest od 4 kwietnia, to jest fejkiem, to taki daje nick. Julka od marca 18 też na pewno jest fejkiem. Więc tak. A ta Kika dostaje. Jak to kurwa włączyć? Ja pierdolę, kobieto, no ale ciebie Discord przerasta i kliknięcie mikrofonu, kurwa mać, no jak cię może kliknięcie mikrofonu, kurwa, przerastać? To nie jest możliwe, to jest kurwa niewyobrażalne, no ja cię pierdolę, no kurwa, na Boga. No napiszę na czacie, jak to włączyć, kurwa, trzymajcie mnie. Słuchaj. Ogólnie mikrofon ma to do siebie, że jak jest wyciszony, to nie działa. Ale przynajmniej dzięki temu, co zrobiłaś, wiadomo, że jesteś kobietą, masz... A, wyszła. No tak. I podejrzewam, że nie wyszła dlatego, że chciała wyjść, tylko prawdopodobnie chciała mikrofon włączyć, widzowie. I coś jej się pomyliło w klikaniu. <laughs> Nie no, hit. Słucham cię nadal. No ale kurwa, jak mnie słuchasz nadal? Wyszłaś z Discorda i mówisz, że mnie słuchasz nadal. No wchodzisz na serwer. Wchodzisz na serwer, patrz, ja ci może zademonstruję w sposób najprostszy, czyli pokazując na kamerce. Wchodzisz na serwer i tutaj masz wycisz. Jak klikasz, to cię nie słychać, ale jak klikniesz znowu, to cię kurwa słychać. A tutaj masz wyłącz dźwięk i wtedy nie ma ani mikrofonu, ani dźwięku nie masz. I jak klikasz, to coś się odmutowuje.
Także w ten sposób tutaj działa Discord. A na telefonie jest, to na telefonie nie wiem, jak to działa. Wiem, że tak jest. Mhm. To się nie mutuj. <laughs> O, nie, ja jestem geniuszem humoru jednak. No. O. Dobra, tu mamy jakąś panią Makrowa. To może być kobieta, ale nie jestem pewien. Dzisiaj weszła na serwer, zobaczmy. Ja pierdolę, ale cringe, nie? Ściska mnie z cringe'u. No, też zmutowana, albo zmutowany.
Siema TAKEFUN.
O, czyli jednak. Czemu masz nick, kurwa, jak kobieta?
A nie wiem, taki se znalazłem.
A, taki znalazłeś, tak? Czyli przez przypadek.
No.
Rozumiem. No nic. <laughs> Kurwa debil. O, wy kurwy. Powiem wam tak, powiem wam tak. Ja na tym nie tracę. Ja na tym nie tracę. No bo wiadomo, no ja jestem zawodnikiem, tak? Ja jestem zawodnikiem. Ale wy prawdopodobnie tracicie waszą jedyną szansę w życiu.
Adrian przesyła 2 złote i 91 groszy. Kurwa, ty robisz teraz jakaś internetowa wersję Down Zero, a co się nie dzieje?
<laughs> Nie mów tak, stary. Nie, no nie mów tak. Nie mów tak o widzach. Nie mów tak o widzach. No. Ty masz dziewczynę, to nie tracisz? Kurwa, Werka. Powiem ci tak, żeby to jedną, żeby to jedną. Ja po prostu zainspirowałem się tekstem Białasa. Ja nie chcę mieć dziewczyny. Ja chcę mieć dziewczyny, więc tak. Więc tak. Już się teraz wstydzę, Rafciu. To znaczy, bo co? Bo nie rozumiem. No. Rafciu to jest zawodnik, no co tu dużo mówić.
Krzychu przesyła 3 złote. Ty weź jakąś influcerkę XD.
Stary, kurwa, piszesz jakąś zamiast jakąś, no to myślę, że tutaj możemy skończyć dyskusję, stary. No. Zresztą dobrze nie zaczęliśmy, a już zmierza ku końcowi. Dobra. Rzućmy jakiegoś bezbeka w takim razie. Justyna 16, kurwa, to nawet jakby to była faktycznie kobieta, to bałbym się ją tu, kurwa, wrzucić na pożarcie widzom, tak szczerze. Weź Tadeusza lat 43, dobra, zobaczmy. Ile Tadeusz ma rzeczywiście.
Tadek.
Krzychu przesyła 30 złotych. Rafciu XD jakąś ICJ.
Ty, wyszedł, obsrał się, ale jaja. Dziękuję bardzo za trzy dyszki. No, tutaj w końcu ktoś